Cześć, witam Was serdecznie. Nie będzie dzisiaj tradycyjnego dziennika audio, ponieważ wszystko to, co było nowego w świecie audio, można było zobaczyć na Audio Video Show. Były nowe zespoły głośnikowe Audiory, były nowe urządzenia Lucarto, my mieliśmy w swoim pokoju nową wkładkę Dawy, FES pokazał nowe wzmacniacze, ale w ostatniej ankiecie zagłosowaliście między innymi za tym, żeby pokazać coś ciekawego z OLX-a. I tym razem będzie to zakres, będzie to typ produktu, zespoły głośnikowe, ale zanim to, wpierw pokażę Wam to, co ja oferuję. Są to JBL L200 w stanie, powiedziałbym, wyśmienitym, jak nowe. Ceny widzicie. B&W DM2 kolumny głośnikowe, kapitalne do rocka. Wkładka gramofonowa Miyajima Sheila B. Z racji tego, że mam dwie wkładki, a tej wkładki praktycznie nie używam. Świetna do rocka, świetna do ostrzejszej muzyki. Wzmacniacz lampowy AVT 300B. To już mogliście śledzić. Aparat to też między innymi, ale to już z innej parafii. I wzmacniacz Sansui AU999 w cenie 4,5 tysiąca. Myślę, że to jest naprawdę dobra albo bardzo dobra cena. Po przeglądzie. Trafił do mnie gdzieś tam z jakiejś tam wymiany i czegoś tam, więc nie jest, wydaje mi się, to jakaś bardzo, bardzo wygórowana cena. Dobra, jedźmy co ciekawego. Cabasse Atriatis 600. Miałem możliwość ich posłuchania. Miałem ich możliwość posłuchania również kiedyś na Audio Show. Wojtek od Tentogry jest posiadaczem właśnie takich zespołów głośnikowych. Fantastyczna konstrukcja. Potrzebują dobrego wzmacniacza, chyba tranzystorowego. Stan idealny. 59 800 za topowe kiedyś, albo wówczas Cabasse, gdy wychodziły. To duża cena, ale myślę, że te kolumny no znacznie więcej są warte. Nowe były znacznie więcej warte. Taka ciekawostka konstrukcji Cabasse. Bardzo interesujące zespoły głośnikowe. Druga rzecz to Lowthery Audiovectory DX4, DX2. Oczywiście DX4, DX2 to są modele głośników użyte w tej konstrukcji. Bardzo rzadko się spotyka. No tylko jedno zdjęcie pan wstawił. Właśnie ten model zbudowany przez Lowthera, ale tutaj widać, że pan... Aha, okej. Obudowy wykonane w Niemczech przez renomowaną firmę Audiotechnik.
No. Samochód osobowy nawet może pan przyjąć w rozliczeniu. 29 990. Czy to jest duża cena za tak nietypowe loadery i bardzo rzadkie? Myślę, że same budy, żeby je zrobić w takim stanie, jak są tutaj, to jest ponad 10 tysięcy złotych. Plus dwa dobre przetworniki. Nie wiem. Trudno też zdobyć plany dokładnie tego modelu loadera. Jeśli gdzieś ktoś znalazł, to zapraszam w komentarzu do wrzucenia. NS30. Jak wiecie, na moim kanale jest kilka filmików krótkich tych właśnie zespołów głośnikowych, tak zwane słońskie ucho. Tutaj widać jedną małą, drobną rzecz. Może uda się jakoś przybliżyć. Ten głośnik nie jest oryginalnym głośnikiem wysokotonowym, a jeszcze ja miałem w takiej wersji, były dwa różne głośniki wysokotonowe, lepszy i mówię, że trochę słabszy. I w każdym razie miałem jeden i drugi. Bardzo ciekawie grają te kolumny. Inaczej niż jakieś takie współczesne. Jest ta nosowatość taka w średnicy, ale bas zaskakujący. Niski, a taki trochę od niechcenia. Ok. No. Nie wiem, czy ta cena jest dobra. Ja miałem takie, powiedzmy, o 10 tysięcy tańsze, ale to już nie istotne. Dobra. Sonaby OA 2212. Nie wiem doprawdy skąd taka cena, ale to nie są złe kolumny, bo grają świetną przestrzenią, zresztą to widać po specyfice konstrukcji. Wolą raczej wzmacniacz tranzystorowy. A skąd ta cena? Oczywiście każdy może sprzedawać po ile chce i komentowanie ceny wydaje mi się zbędne, natomiast te Sonaby na pewno są interesujące i ciekawe. Następna ciekawa sprawa to Intonation Terzian Classic referencyjne monitory. Absolutny rarytas. No dobra, no i co my tu mamy? Mamy głośnik nisko-średniotonowy Podsłuch Gerlich, takiej niemieckiej marki, i wysokotonowy stary kewlarowy Focal. Stan niezły, duże zaciski, brak tabliczki, trochę jak DIY to wygląda. Na pewno ciekawy. 1600 euro. Kurczę, blaszka. Głośniki na sprzedaż. Produkt high-endowy 18 999. Czy to jest Via Blue? Czy to jest szansa, żeby coś takiego sprzedać? SB Acoustic.
Via Blue gniazda. No ciekawa konstrukcja. Trudno będzie ją pewnie sprzedać przy takiej nazwie i tak dalej. O, są podane modele użytych przetworników. Wysokotonowy berylowy Scanspeak. Produkt high-endowy za pieniądze low hi-fi. Ruszyliśmy dalej i dziękujemy. Super, fajnie. O, Praga Południe to gdzieś u mnie na dzielni niedaleko. Headlock Home. Kiedyś miałem naprawdę dużą ochotę i chrapkę na to, żeby to zbudować. Headlungi to dość znana konstrukcja. I w oryginalnych, w pierwszych konstrukcjach tego typu był też loader, tak jak tutaj. Przetwornik. 10 tysięcy. No to nie jest zła cena. Z innego kraju, minimalne widoczne ślady użytkowania. DX2. Jeden kabel od wzmacniacza do głośników. Tak, no jest to przetwornik szerokopasmowy, wiadomo. Taka ciekawostka. Kolejną ciekawostką oczywiście nie mogło zabraknąć moich ulubionych delt. To są delty, które ja takie już miałem nawet, takie zielone. Pojechały ode mnie do Torunia. Widać, że mają dalszą historię. Niezła zwrotnica z tego co pamiętam. O! Charlie Studio i nowakaudio. No to prawda. Jaczów Dolnośląskie. 10 tysięcy za delty. W takim stanie myślę, że dobra cena. Kolejna rzecz to są Axiomy 301. Nie wiem, te budy mi się specjalnie nie podobają, ale sam głośnik otwarty, szybki, dynamiczny, świetny środek pasma. Trzeba uważać, ponieważ to zawieszenie tego głośnika jest bardzo, bardzo delikatne i łatwo się uszkadza. No dobrze, tutaj pan wszystko opisał. Boczki oraz tył to konstrukcja z buku twardzielowego. Ciekawe. No i kolejna konstrukcja, która też wyszła od powiedziałbym, ja tutaj akurat nie dołożyłem się nic, jeżeli chodzi o zwrotnicę. Tu pan sobie sam ją wykonał. O, fajny zestaw, dobra Yamaha R-Type na 300B. Czyli to są klony Devore, opisane szerzej we włoskim czasopiśmie Konstruktory HiFi, o ile dobrze pamiętam. Na Beldenach. No ja troszeczkę inną zwrotnicę zrobiłem swoich. Tu niestety na Mundorfach szkoda.
Cewki w porządku, rezystory ok, natomiast kondensatory Mundorfa nie. W tym wypadku, moim zdaniem. Ale 10 tysięcy to nie... A, 9500 to też nie jest dużo. Monacor. Myślę, że warte zainteresowania. No i co? Przejdźmy dalej do jakichś ciekawostek. Open Baffle mamy. Na Saba Green Cone. Bass Phonixa. Taką podobną konstrukcję kiedyś propagował albo pokazywał Łukasz Fikus. No, graj pudła później powstały. Trochę tego Melo V8 Audio Stereo. Saba i Phonix na basie. No. 9000. No, troszkę już takie rzeczy kosztują. Kolejny Open Baffle. Tym razem chyba to jest Beyma. No, troszeczkę popracowany tutaj. Zobaczmy, co my tu mamy. Jansena, wszystko. O, tak jak mówiłem, Beyma, Beyma i Beyma na basie. Całość na Bejmach. Tyle dobrego. Zestaw wykonany przez Sonus Oliva, czyli przez pana Andrzeja Witka. Ciekawostka. 9000 do negocjacji. Kolejny DIY. Tym razem naprawdę widać, że tutaj było dużo wykonanej pracy stolarskiej. Wyglądają ciekawie, interesująco. Ładny fornir. Vandenhul Revelation, Mundorf, srebrne przewody NASA Capton. Ciekawostka. Dużo pracy na pewno stworzona. Czułość 91 dB. No ciekawe. Sporo pracy. Vifa DIY High-End kolumny. Z tyłu widać fajnego amplifona. No ta Wifka nie jest może najwyższych lotów, ale na przykład w Snellach daje doskonale radę. Ok, zobaczymy, co pan tam napisał ciekawego. Bardzo masywne kolumny na głośnikach Vifo. Sporo przesłuchałem różnych kolumn, m.in. HGP Fuga, Quadral, Infinity Focal Audio Physic, Dali, Dynaudio. Te to był strzał w 10. Kolumny mają wyrafinowane, wyważone, muzykalne, angażujące brzmienie.
No, w panu coś pękło i musi iść dalej. Powodzenia, panie Mateuszu. Wifa za 8000. No i coś, co lubię. Bardzo lubię ten przetwornik wysokotonowy Heila. Tutaj on ma naprawdę fantastyczną skuteczność. Coś koło 100 dB, jak pamiętam. Robią naprawdę dobrą stereofonię. Jeżeli jest wszystko w porządku, a na takie wyglądają, to cena nie jest wygórowana. 7900 do negocjacji SS. Lin Isobarik to kolumny, które kiedyś były, mam ich test w którymś stereoplayu niemieckim, wyceniane jako naprawdę high-endowe i topowe zespoły głośnikowe od marki Linn. To, co jest ciekawostką, no to jest właśnie ta obudowa Isobarik, użycie dwóch głośników niskotonowych. Tunel jeszcze do tego. Tu mamy ciekawie umiejscowione głośniki średnio i wysokotonowe. O, właśnie to widać. Kawał ciężkiego, solidnego klocka i raczej dobry tranzystor. Minimum impedancji 3,7 ohma, 86 dB efektywności dla 1 W przy 1 metrze, czyli w sumie się zgadza. No, kawał dobrej kolumny. O, Thorensy HP 380. Miałem możliwość kiedyś ich posłuchania, niestety był inny głośnik wysokotonowy, tu jest raczej oryginalny. Zdecydowanie. <clears throat> Widziałem takie też z uszkodzonymi zawieszeniami głośników nisko-średniotonowych. Bardzo ciekawie grające kolumny, 6500. Tonsil TLC Classic dwójeczka, 6300. Dalibyście tyle za Tonsila. GDWK tam 10100 czy coś takiego, już nie pamiętam. To ceny takie, ktoś się tak pomalował, bo raczej w oryginale tak nie wychodziły. Zobaczymy, co pan tam napisał. Cena podlega negocjacji, elektorów tylko w cenę. No być może. Panie Darku, gratuluję, rzadkie kolumny. O tych szerokopasmowych na Fostexie za 5500 już opowiadałem podczas rozmowy z Arkiem. Moim zdaniem cena nie jest bardzo wygórowana. Coś, co może mało osób słyszało, ale do głośnego, dużego grania, do dużych pomieszczeń Celestion A3 są fenomenalne. Świetna góra pasma, dobry dół, szybkie, dynamiczne. No kurczę, o, troszeczkę takie zniszczone, zmęczone, ale niewiele. No naprawdę kawał dobrej kolumny. To akurat mi się mega podobają te Celestiony. Grają naprawdę przyzwoicie.
No i coś w rodzaju marzeń. Everesty DD 55 tysięcy. No to gdzieś tam są w moim obszarze marzeń, jeżeli chodzi o zespoły głośnikowe. Kawał dobrej kolumny. Po prostu, tyle mogę powiedzieć. Everesty 55 tysięcy, super. No i tyle. Dobra, taki szybki przeglądzik, co ciekawego na giełdzie OLX. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie. Paweł Nowak, Nowak Audio. Cześć.